W tym filmie pokażę Ci, jak możesz dodać kolejne konto na Snapchat. Jeśli okaże się to dla Ciebie przydatne, rozważ subskrybowanie i polubienie filmu. Najpierw otwórz aplikację Snapchat i dotknij ikony w lewym górnym rogu ekranu. Następnie dotknij koła zębatego w prawym górnym rogu, aby wejść w ustawienia. Teraz przewiń w dół aż na sam koniec. Nie martw się, że ekran jest po angielsku i kroki są bardzo proste do wykonania. Dotknij ostatniej opcji na liście, czyli wyloguj się. Następnie dotknij szarego tekstu, aby potwierdzić. Teraz zobaczysz dwie możliwości. Pierwsza: zalogować się na konto, które już masz. Druga: utworzyć nowe konto od zera. Jeśli chcesz zalogować się na istniejące konto, dotknij opcji w prawym dolnym rogu z napisem Użyj innego konta. Tutaj wystarczy, że wpiszesz swoją nazwę użytkownika, adres e-mail lub numer telefonu. A następnie hasło i dotkniesz Zaloguj się. Po tym kroku wejdziesz na swoje drugie konto. Jeśli natomiast chcesz utworzyć nowe konto, dotknij opcji w lewym dolnym rogu Utwórz konto. Następnie wpisz swoje imię i nazwisko. Potem przejdź dalej, wpisując datę urodzenia, adres e-mail, numer telefonu i kolejne informacje. Kiedy skończysz, Twoje nowe konto zostanie utworzone i automatycznie zostaniesz do niego zalogowany. To są dwie proste metody dodania nowego konta w Snapchat. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie pomocny i do zobaczenia w następnym.